Siemanko, dzisiaj nareszcie Passat. Filmik o Passacie. Dzisiaj taka robótka. Wymienię sobie kierownicę i naprawię tutaj mechanizm. Nie wiem, coś jest z wycieraczkami, nie? Wycieraczki jak tutaj włączam, uruchamiam manetkę, to te wycieraczki zamiast... Nie, inaczej. Jak biorę, żeby była manetka na 0, to wycieraczki jeszcze kilkukrotnie się majtają. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Nie wiem, czy dobrze mówię. Majtają, no działają, prawda? Działają. I później one powinny wrócić do pozycji 0. Czyli powinny być jak w tej chwili. A one staną albo na środku, albo w połowie, albo tutaj na środku i przy słupkach, albo tak trochę nie dojadą do końca. Nie wiem. Obstawiam, że to jest wina manetki. Mam drugą manetkę, kupiłem nową, zobaczymy, czy coś to da. No i co? No i wymienię sobie kierownicę, bo ta stara to jest z dziurami. Ja ją tutaj chciałem załatać żywicą, włóknem szklanym. No ale tu chuja da. Ło, chuja dało. No i co? No i tutaj sobie tą kierę wymienimy. Zobaczycie, jaką mam kierownicę dopiero po zdjęciu tej. Przygotowałem się w taki tutaj kluczyk, żeby odkręcić fajerę tutaj. Nie wiem, czy dobrze powiem, z kolumny kierowniczej. No, najpierw muszę tutaj odkręcić. Najsampierw to muszę odłączyć klemę. No. Później trochę muszę tą kierę tutaj tak przestawić, bo tutaj gdzieś na tej wysokości są takie otwory. O, tutaj czuję. Tam się podobno wkłada płaski śrubokręt i się normalnie tam wciska, coś tam się wypina, przestawia i można wyjąć poduchę, nie? No, to tak tutaj sobie tą poduchę wyjmnę. No i widzimy się może za chwilę. A może nie, nie wiem. <laughs> No i dobra, klema odłączona. Można tutaj przystąpić do odkręcania poduszki. No, sobie kierowniczkę tutaj tak przestawiłem. Tu jest wyczuwalne miejsce, gdzie trzeba podwadzić. No i tutaj z tej strony. I sobie to zrobię.
No i odłączę poduszeczkę. Trochę się namęczyłem, żeby ogólnie tutaj tą poduszkę wypiąć, no ale co? Mam poduszeczkę. To muszę wypiąć ogólnie. O, tutaj z kosteczki. I co? No i mamy kurna kierę normalnie, nie? O, no. Tu poduszkę odkładam. No i dobra. Tu odsuwamy ogólnie ten. Tu też musimy chyba z kosteczki wypiąć. Klakson chyba tu jest. Ale mogę się mylić ogólnie. O, dobra, wyszło. No i co? Tutaj te śmiecie tutaj zostają ogólnie. No i ciekawe, czy to wyjdzie dobrze. No dobra, to tutaj sobie... No, nie wiem, kurwa, jak to zrobić. No to chyba się otwiera, to wkłada. Dobra, zaraz ogarnę sobie. No i zaczynam zdejmować kierownicę. O cię pierdolę. O, poszło. Dobra, poszło. Ja pierdolę. Tu jest coś takiego. Śruba taka. Tym odłożymy tu ogólnie. A nie, no tutaj to jest... Tutaj kierownica ma to ogólnie. No i dobra. Stara kierownica. Muszę się dostać. Ogólnie to jeszcze muszę zdjąć tą manetkę, bo jak już wam mówiłem, coś jest nie teges z manetką. Ty, a, tu jest kurna. To się odkręca, to sobie odkręcę ten plasticzek i wymienię sobie manetkę. No i dobra, żeby zdjąć te plasticzki, trzeba tutaj odkręcić 1, 2, 3, 4 śrubki. No i to całkowicie schodzi, nie? No. Kluczyk oczywiście wyjąć, żeby mógł to wyjąć. No, czyżby jeszcze tam coś blokowało?
No, to sobie opuszczę. Dobra, w sumie to... A, stacyjka. Wadzi kurka wodna. O, można przecież przez to sobie kolumnę wyciągnąć. No i dobra, tu mamy dostęp do tej manetki przełącznika. Tu są dwie płaskie śrubki, śrubokręcik. No i odkręcamy. Myślałem, że tej kiery nie zdejmę, no ale jakoś udało się. Audi, Volkswagen, Skoda, Seat. No. Jak wiadomo, są to wymienne elementy. Dlatego właśnie części do Passata zwłaszcza są bardzo tanimi częśćmi. Cześć mi. No. Dobra, to ja to sobie odkręcę i zaraz wracam. Odkręciłem śrubeczki i tak myślę, że tutaj trzeba po prostu tą kostkę odłączyć. Kurwa, coś już urwałem w pizdu. Dobra, te kostki trzeba. No, to już urwałeś. Kurwa, jak ma ci to działać, jak ty już żeś popsuł. Ja pitole. No mać to kurwa. Ona trzeba rozdzielić. Kurwa. <laughs> No jest, kurwa. O, już coś. Urwałeś kabelek chyba. Nie, dobrze. Nie wiem, coś się tutaj... Jakoś to trzeba wypiąć. Tu te kosteczki. Nie wiem jak. Dobra, sobie wypnę zaraz. Walki ciąg dalszy. Tutaj musiałem takie kółko tutaj zdjąć z tej kolumny kierowniczej. No i co? Tutaj było pod spodem jeszcze dwie te śrubki. I tu jest taki cycek, cyngiel. No, musiało się go tutaj odblokować. No i wyskoczył. Podpinam sobie kosteczkę. Tu już mam normalnie, o, nawet do wersja z komputerem. O, zobaczcie. Regulacja Obrotów wycieraczki też jest. Tak jak tu oryginalnie jest. No, tutaj mam wersję z komputerem. No i ciekawe, czy podejdzie to, nie? Jak podejdzie, to podejdzie. Jak nie podejdzie, to nie podejdzie. A teraz dopiero zorientowałem się, że niepotrzebnie te śruby, kurwa, odkręcałem, nie? O Jezu. No ale dobra, to już tutaj nie będę musiał przykręcać, tylko sobie tutaj, o, tutaj tego to wsadzę. Nadzieję jak na pal. No i będzie chyba dobrze, nie wiem, zobaczymy. Dobra, odpinam kosteczkę. No i tyle w temacie. Odpinam z kosteczki. Nie wiem, czy ktoś tutaj w tym przełączniku nie grzebał, bo tu jest taka substancja, zobaczcie. Nie wiem, czy to ktoś tego kurka wodna nie kleił. O i tu nie. Napiszcie, czy to tak powinno być. Czy to jest klej, czy to jakiś tam smar, żeby to tak pracowało. Nie wiem, niby tutaj coś takiego jest. Ząbki czy frezy, jak to się mówi. To może to nie było klejone jak twierdzę, tylko to tak było fabrycznie, nie? Dobra, pies to trącał. Podpinam tutaj nówkę sztukę. O, to jest takie oznaczenia. Też Skoda, Volkswagen, Seat, Audi. No i dobra, montuję i składam. Wszystko pokazuję nową kierownicę. No i ciekawe, czy dobrze złożę wszystko, nie? <laughs> A teraz pokażę Wam, jak wyglądała ta nowa po zakupie i co z nią zrobiłem. A musiałem ją odświeżyć, żeby lepiej wyglądała.
No tak wygląda teraz. Malowałem ją trzykrotnie taką farbką specjalną do kierownic. Później dałem bezbarwny. Przed bezbarwnym wyglądało lepiej. No ale sami ocencie. Lepsza ta z dziurami czy ta? No i dobra, przełożyłem wszystko. Teraz czas posadzić kierę i skręcić wszystko. No tak. No i pozostało tylko włożyć ten dzyndzel tutaj w poduszkę. Dzyndzel, chodź. Chodź. Chodź, dzyndzlu. Dobra, włożony dzyndzel. No i co, poduszkę można umiejscowić na nowej, starej kierownicy. No i luksus, kurwa. W końcu mam, kurwa, kierownicę. Jako taką w tym Passacie. Ale cieszy oko, kurwa, naprawdę. Mówię wam, że cieszy. Że cieszy oko. Dobra, idę włączyć. Idę podpiąć tą klemę. Zobaczę, czy działa w ogóle tutaj klakson. I co z tymi, kurna, wycieraczkami, co wam mówiłem na początku filmu. No i dobra. Chwila prawdy. Kurwa, nie działa klakson. Ja pierdolę, ale żeś odjebał. Nie działa, kurwa, klakson. Zobaczymy, czy kurwa, kierownica, kurwa, zblokowała. Jebana kurwa, no. Się zblokowała jebana.
Coś odjebałem, kurwa. <laughs> Jak wezmę na zapłon, to jest ciągły, kurwa, ten. Jest ciągły, kurwa, sygnał klaksonu, zobaczcie. Kurwa, muszę zwalać poduchę od nowa, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, już cicho! Co? O co ci chodzi? No już naprawię, już się naprawi. Dobra. <laughs> Ale jaja. Dobra, ściągam tą poduchę jeszcze raz, kurwa. Dobra. Założyłem, przykręcam. Nadal to kurwa wyje. Nie wiem, co jest kurwa grane. Nie wiem, czy to spierdoliłem, ale kurwa nie podoba mi się to. <laughs> Dobra, coś tu muszę wykombinować, proszę ja was. Chyba coś źle tu... No ale co tu mogłem źle podłączyć, kurwa. Dobra, zobaczymy jeszcze raz. I jak zwykle tutaj najkrótszą drogą udałem się. Wyjąłem sobie bezpieczniczek, żeby mi kurwa klakson nie działał. O, sprawdzimy teraz sobie wycieraczki. Oczywiście od razu się włączyły. Zobaczymy, czy awaria zniknie, czy nie. Chuja. Kurwa, na darmo tą manetkę kupiłem. Ja pierdolę. No to nieźle. Jeszcze raz zobaczymy. Pierdolę to. Ale z ciebie amator. Amator jak nie wiem. No i dupa. O, ale z ciebie majster. Zobaczymy, czy poduszka się świeci, czy nie świeci. Dobra, chociaż to działa, nie? Ale nie ma klaksonu. Dobra, nie będzie klaksonu. Trudno. Był klakson, nie ma. Trudno. A tutaj to nie wiem, czy tam w mechanizmie, czy coś. Nie wiem. Nie wiem, nic nie wiem. Dobra, to by było na tyle. Zobaczcie, jak teraz ładnie kiera wygląda. Nie jest dziurawa, nie jest teges, śmeges. Ładnie się przedstawia. Nie szpeci bynajmniej, nie? No.
No to dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pozdrowionka, a ja tu uprzątnę ten burdel w Passacie. A jeszcze wam coś pokażę. Kupiłem osiemnastki do Celiny. Wzór taki niby AMG. No ale zobaczcie, kurwa, te ubytki. Znowu będę walczył. Walka z wiatrakami. Jedne alusy zrobisz, następne musisz zrobić. Tutaj to rzeźnik jeździł, nie? Rzeźnik. Ale dobra cena. Gdzieś 1/4 wartości, nie no, gdzieś 1/3 wartości ładnych alusków, a ja to za parę groszy sobie odnowię. Opony jeszcze sezon polatają. No, już Celina się cieszy normalnie. Dobra, jeszcze raz siemanko i do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Siema!